Siemanko ziomeczki, z tej strony Apexowe Świry. Dzisiaj zaczynamy, jakby nie zaczynamy, ale tak jakby bardziej nagrywamy odcinek z nauki krypto, bo jak wiecie, jest seria na kanale z mianowicie zapoznania się z postaciami i uczę się grać krypto, bo nie umiem grać krypto. Czyli po prostu chcę wam pokazać i ten odcinek mianowicie, w którym mam planach, ma być lepszy niż od innej i bardziej postarany. Lepszy jeszcze będzie ogółem, lepszy będzie montaż i wszystko będzie lepsze. Czyli się teraz uczymy. No i jest ze mną na odcinku, będzie mi pomagać, żeby coś ugrać w tym takim forfanowym odcinku z krypto. Mój dobry koleżka, jak zwał, nie, jedni mówią na niego Krzysztofik, jedni Robin Hood, Force. Witam, witam. Kiedyś miał swój kanał, teraz taki nieznany, ale lubiany. No i go przywitajcie ciepło na kanale, bo będzie się też na strumykach pojawiał. Czyli na live'ach. Tak se na to nazwałem. Mam, bo moim nowym kombem... Ten odcinek będzie długi. Moim nowym kompem jest oczywiście... Co ja gadam? Moim nowym kombem jest Wingman i Alternator. Ty, dawaj tu! Po co tu jest? Otwarty ten! Od tej nowej aktualizacji są otwarte te kapsuły. Dawaj tu, Dawid, szybko do mnie. Force. Otwarte kapsuły tu są. Nie wiedziałem, że tu są otwarte. Tu se można naładować ulta. Tu zawsze jest jakaś legendarna rzecz. Przełącznik ognia. Dawaj tu szybko. Proszę tu. What the fuck, ale tutaj są fajne te, widzowie. Chodź tu do mnie tym takim tunelem. I tu się wychodzi. Dawaj, wyjdź tutaj. No wiem. Czyli macie też taki, że mianowicie na tej oto miejscówce macie też otwarty włas. I to taki fajny, taki czerwionutki. Dobra, mianowicie dalej. No to powiedz coś, Force. Jak tam? O, ci się podoba najnowsza aktualizacja?
Fajna. Moim zdaniem to była najlepsza aktualizacja, odkąd gram, czyli od trzeciego sezonu. Mogą się ludzie ze mną spierać, ale to jest moja opinia tylko. No, to spoczko. Warto, Crypto jest taką postacią, że warto zawsze akceleratorów używać. Jak wtedy widzieliście kilka minut temu ja. O, tam ktoś strzelił do twojego klona, Dawid. Dobra. Dawaj, Beker, pokaż, że umiesz nim grać. Szybko ich obijamy. Pokaż, że nim umiesz grać, Beker. Obity. Ale pokazałem klasę. Dobra, jeden leży, jeden leży. Dwa leżą, dobra. O, zabiłem lidera zabójstw. Pokazałem klasę, panie. Panie, taka klasa, że pan... Klasa nie umie dowierzyć. O Boże, ale to było suche. <laughs> O nie. Połowa teraz widzów by wyszła z tego odcinka. Najgorzej w tym momencie. Ja to czuję. Tam masz niebieski plecaczek mój. Jakby ciebie to jarało. Bo ja mam legendarny. Trzeba wycofać dronika. I pamiętajcie, starajcie się Crypto tak co chwilę tym dronem sprawdzać. Jakby większe protipy i takie bardziej sprawdzone, bo teraz się uczę nim grać, będą na odcinku. Nie wiem kiedy I przepraszam, że trochę taki niedowalony, znaczy niedowalony to złe określenie, taki jakby niestaranny i niespodziewany i trochę taki niedobrze zmontowany film od Tele, bo się też mieliśmy małe komplikacje i się spieszyliśmy, dlatego on jest taki, sam tak powiedział na odcinku. Panie Force, Krzysztofiku, chodź tu. W inną stronę pan idzie. <laughs> Ale w końcu był odcinek w tą sobotę. Dlatego... O, dwa akceleratorki. Patrzcie, zawsze bierzecie i się tak oleczycie.
Cyk. I macie już jedno. Później będziecie mieli na drugie. A do krypto to jest mega. Ale pamiętajcie, jeżeli użyjecie to, kiedy jesteście krypto w tym danym obszarze, albo nie jestem pewny, czy teammateci też, najwyżej w montażu dodam, tam są typy, to dostał za 41, to dostaniecie po prostu, oni też będą obity. Bój się nas, jesteśmy proplayerzy. Ale jestem dobry. Ty, ona tu idzie. Dawaj, idziemy na HG. Oni tu idą. Obici. Leży? Nie! Kurde, bo ja trafiłem też swojego drona. A, szkoda. Dobra, to była taki szybki odcineczek, taki for fun. Z miarę tak, jak się uczę krypto grać. Jak wam się podobało, to możecie dać, żeby były większe zasięgi dla jakby tej widowni. Ale zależy, komu się podobało. To ja się żegnam. Siemaneczko, Force też. To siema.
Gardens.